Batony są sprzedawane w dużych i małych kartonach. Duży karton zawiera dwadzieścia pięć batonów. W trzech takich dużych kartonach jest tyle samo batonów, ile w pięciu małych. Ile batonów jest w małym kartonie? Mamy trzy duże kartony, ponieważ jest taka informacja w zadaniu i w każdym kartonie po dwadzieścia pięć batonów. I mamy też malutkie kartony. Nie wiemy jeszcze, ile jest w małych kartonach, dlatego że musimy wcześniej policzyć, ile łącznie jest wszystkich batonów w tych trzech dużych. Czyli co, dwadzieścia pięć pomnożymy przez trzy, to jest siedemdziesiąt pięć. Jeżeli w dużych kartonach jest siedemdziesiąt pięć, to w malutkich również jest siedemdziesiąt pięć. Tak wynika z treści zadania. Ale pytanie dotyczy, ile jest batonów w jednym malutkim kartoniku. Więc co trzeba zrobić z liczbą siedemdziesiąt pięć? Podzielić na pięć, ponieważ mamy pięć takich kartoników, a wszędzie jest porówno. Więc wykonam to dzielenie dla powtórzenia, dzielenie pisemne. I teraz siedem podzielić na pięć to jest jeden. jeden razy pięć to jest pięć. Odejmuję tą piątkę. Mam reszty dwa. Do dwójki przepisuję piątkę tą z góry. I mam teraz dwadzieścia pięć podzielić na pięć to jest pięć. Więc pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć. I tutaj już jest reszty zero. Więc siedemdziesiąt pięć podzielić na pięć to jest piętnaście. W takim razie w każdym małym kartoniku jest po piętnaście batoników. Możemy zapisać odpowiedź. W małym kartonie jest piętnaście batonów. Dziękuję.